Dzień dobry, siedemnasty dzień września roku pańskiego, roku pamiętnego dwa tysiące dwudziestego drugiego, a więc data szczególna w historii Polski, a naszym gościem dzisiaj jest były generał wojsk lądowych i uznany komentator w ostatnich miesiącach, generał Waldemar Skrzypczak. Dzień dobry, witam panie generale.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Właśnie, panie generale, w ostatnich miesiącach, jeszcze rozmawialiśmy, jak pamiętam, w marcu zapowiadał pan ukraińską kontrofensywę. Wtedy wielu twierdziło, że jest pan gdzieś w swoim świecie, w świecie własnych fantazji, no ale dzisiaj okazuje się, że miał pan rację, że ci, którzy mówili, że, że to jest, że to są rozważania oderwane od rzeczywistości, dzisiaj zapraszają pana do, do rozmów, do komentarzy. No nie będę pana pytał, skąd pan wiedział, że ta kontrofensywa nastąpi i że będzie skuteczna, ale co takiego się stało, że ona stała się, że stała się możliwa i dlaczego stało się to dopiero teraz, można by powiedzieć, bo pan to zapowiadał już wiele miesięcy temu.
<clears throat> Znaczy generalnie, jeżeli chodzi o prognozowanie rozwoju sytuacji operacyjnej czy strategicznej, to wymaga znajomości sztuki wojennej. Nie wszyscy, którzy w tej chwili zajmują się ekspertyzami na temat tej wojny na Ukrainie, odróżniają sztukę wojenną od taktyki. Od takiej taktyki, którą się, wie pan, gra w palanta na boisku. Wydaje się, że podstawą do rozważań o sztuce wojennej powinna być gruntowna wiedza, gruntowne przygotowanie, czasami mówię gruntowne studia. I to nie, nie studia z jednej studni czerpane, ale z wielu studni czerpane. Oraz praktyka w dowodzeniu, praktyka wieloletnia w dowodzeniu związkami operacyjnymi. Temat zamykam. Uważam, że rozwój sytuacji, po pierwsze, w zasadzie kiedy się okazało, że dwudziestego siódmego operacja rosyjska została zatrzymana w dwudziestego siódmego lutego, powiedziałem wtedy, że Rosjanie tej wojny nie wygrają, bo jeżeli taka potężna armia w trzeciej dobie już podprowadza do działania odwody operacyjne, eksperci zrozumcie, co to są odwody operacyjne, to znaczy, że łamie im się cały plan operacji, bo to jest rzecz niespotykana, niebywała, żeby w trzeciej dobie operacji już odwody operacyjne wprowadzać do bitwy. Niebywała rzecz, w historii nieznana. W związku z tym oceniłem, że jeżeli oni w trzeciej dobie wprowadzają odwody operacyjne, że tej wojny nie wygrają. Widać wyraźnie, że wtedy było widać wyraźnie, że obrona ukraińska była skuteczna, załamała uderzenie pierwszego rzutu, który był zawsze najsilniejszym rzutem.
I później tylko była konsekwencja kaskadowa, konsekwencja tych nieudolności w dowodzeniu, brak zdolności do działania, brak synchronizacji działań i wiele innych rzeczy, które składały się na to, że armia rosyjska miała cały czas niepowodzenia. Ukraińska armia skutecznie się broniła, kontratakowała, ale generalnie prowadziła bardzo skuteczną operację obronną, którą też można wygrać. Przykładem jest bardzo skuteczna, znakomicie prowadzona operacja obronna w Łuku Donbaskim, gdzie od trzeciego kwietnia bieżącego roku armia ukraińska skutecznie, powtarzam, znakomicie prowadziła operację obronną, która na tyle wyczerpała zdolności armii rosyjskiej, że armia rosyjska dzisiaj po bitwie w Łuku Donbaskim nie jest zdolna do jakichkolwiek operacji, mało tego, nawet operacji obronnych, bo im wojska wszędzie brakuje, szczególnie na północy. <clears throat> Więc prognozy operacyjne prowadzi się na podstawie położenia przeciwnika i możliwości wojsk własnych. I na tej podstawie w lutym oceniałem, że Rosjanie tej wojny nie wygrają, bo ich operacja została załamana, a w marcu, na przełomie kwietnia mówiłem już wtedy, że Ukraińcy przygotowują się do operacji zaczepnej, która na pewno zaskoczy Rosjan, ale Ukraińcy czekali, bardzo dobrze to zrobili, aż wynik bitwy w rejonie Łuku Donbaskiego da im podstawę do tego, żeby taką operację wykonać. Kiedy już na tyle wyczerpali wojska rosyjskie, takie działania podjęli, bo mają gruntowne rozpoznanie, mają dobrą propagandę, która zmyliła Rosjan co do prawdopodobnego kierunku zwrotu zaczepnego, a zatem inicjatywę operacyjną, jeszcze nie strategiczną, mają Ukraińcy. I wydaje mi się, że to przewidziałem i to już mówiłem o tym na przełomie kwietnia i marca, kiedy zaczęła się operacja w Łuku Donbaskim, to był wtedy trzeciego kwietnia. I generalnie z tych prognoz, które wtedy <clears throat> powiedziałem, czy przedstawiłem też i u pana, te operacje w zasadzie tak, tak przebiegały. Ja wiem, że wielu, którzy oceniali bitwę w Łuku Donbaskim, mówili o dramatyzmie wielkim, że się wojsko ukraińskie cofa, że dostaje lanie. Nie. To była znakomicie prowadzona operacja obronna, która oczywiście za cenę trochę utraconego terytorium, za cenę strat, to prawda, ale tak wyczerpała armię rosyjską, że armia rosyjska nie jest w stanie w tej chwili się nawet skutecznie bronić. I to, co Rosjanie zdobyli przez pięć miesięcy, te dwadzieścia parę kilometrów, to pokazali Ukraińcy, że w ciągu dwóch dób są w stanie zdobyć pięćdziesiąt. Za cenę dużo mniejszych strat. W związku z tym wydaje się, że fundamentem powodzenia te, w tej wojnie, Ukraińców w tej wojnie, jest świetnie prowadzona operacja obronna w Łuku Donbaskim, a już operacja charkowska, czy ta na południowym kierunku chersońska są tylko konsekwencjami tej świetnie prowadzonej bitwy.
No właśnie, ale ostatnie miesiące pokazywały, że trudno było uwierzyć w ten, w ten scenariusz, dlatego tak bardzo wydawał się być on często kwestionowany i był uważany za nieprawdopodobny. Czy pańskim zdaniem w takim razie Ukraińcy doskonale zwiedli nie tylko Rosjan, ale także komentatorów, no bo w pewnym momencie zajęli dwadzieścia procent terytorium Ukrainy i odcięli, czy też tam zagrozili odcięciem od morza. Mówiło się, że to będzie takie duszenie Ukrainy i wojna na wyniszczenie. Czy mieliśmy do czynienia z takim manewrem, no jednak, który zwiódł, takiego pokazania słabości, a teraz pokazania siły, na którą wielu się nabrało postronnie obserwujących? I czy teraz nie będzie zwiększenia mobilizacji Rosji? Czy Rosja nie ogłosi powszechnej mobilizacji? Czy ma jeszcze jakieś zasoby, które może zmobilizować, żeby ponownie odzyskać jakby kontrolę nad prowadzeniem tych, tego, tego frontu, tych działań wojennych?
Znaczy, wie pan, nie można prognozować rozwoju sytuacji operacyjnej na podstawie fotografii. Ja powiem, co to znaczy fotografia. To jest ktoś lustruje media wszystkie i przekazuje informacje te, które są przekazywane przez media. Zbiera, robi zbitkę z kilkunastu informacji, które się pojawiają w internecie i z tego robi jakby, przedstawia swoją, swoją wersję tego, co się dzieje. Ale to jest tylko fotografia, to nie jest prognoza rozwoju sytuacji operacyjnej. Ja kiedy y, okazało się, że na kierunku południowym pod Mikołajowem zostało zatrzymane natarcie armii y, rosyjskiej, ja wtedy powiedziałem już, że żadna operacja desantowa morska na Odessę, żadne działania na kierunku na Odessę są niemożliwe, ponieważ Ukraińcy zatrzymali na Limanie Bohu armię rosyjską i nie było szans na tę operację. Choć wtedy wielu jeszcze mówiło o zdolnościach do operacji desantowo-morskiej na Odessę. Nieporozumienie. Trzeba umieć łączyć pewne pojęcia, które się wydarzają na poziomie operacyjnym. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że dwoma zasadniczymi fundamentami powodzenia w tej wojnie armii ukraińskiej to jest dokładne rozpoznanie, które mają od Amerykanów. Mówię o satelitarnym, które wskazują Ukraińcom położenie, położenie wojsk rosyjskich, manewry wojsk rosyjskich, także niczym nie są Ukraińcy zaskoczeni, ponieważ mają możliwość prognozowania rozwoju sytuacji operacyjnej. Ponadto mają swoich ludzi, którzy są na terenach okupowanych, którzy również informują ukraiński sztab o położeniu, manewrach, ruchach wojsk i tak dalej. Więc mają na tyle wystarczający zbiór informacji, że niczym ich Rosjanie zaskoczyć nie mogą. Druga rzecz, bardzo istotna, to silna propaganda ukraińska, oczywiście bym powiedział modelowana przez pewnie Amerykanów, ale świetna propaganda, w której wygrywają oczywiście w konfrontacji z propagandą rosyjską, ale co jest istotne, przez tą propagandę Ukraińcy przemycają informacje, które są nazwijmy to, łykane przez Rosjan i Rosjanie są przekonani, że to, co jest, to, co na przykład mówi Zełenski, że główna ofensywa będzie na południu, Rosjanie w to wierzą. Ponadto wykonują wojska ukraińskie ruchy pozorne swoimi wojskami, pokazujące, że rzeczywiście szykują się do uderzenia na południu. Rosjanie z północy przerzucają wojska na południe, a uderzenie idzie, co wskazywałem też jako drugi kierunek, z kierunku Charkowa, więc Rosjanie dają sobą, wodzić, dają się wodzić za nos przez wywiad i za, przez propagandę rosyjską, ukraińską i dezinformację ukraińską. Natomiast pytał pan o mobilizację armii rosyjskiej. Moim zdaniem Rosjanie nie są w stanie w tej chwili zmobilizować nowych wojsk. Dlaczego? Dlatego, że oni przez blisko dwadzieścia lat nie szkolili rezerw osobowych. Oni w zasadzie składli środki finansowe na utrzymanie żołnierzy, tych, którzy mieli w armii, ale nie szkolili rezerw osobowych w ogóle. A zatem, jeżeli by mieli ogłosić mobilizację, to mobilizacja ogłasza się po to, żeby powołać żołnierzy rezerwy i rozwinąć armię z etatu pokojowego do etatu wojennego. Ale oni nie mają czym tej różnicy między pokojowym etatem a wojennym wypełnić, a to zawsze jest dwa, trzy razy więcej niż do tej pory było. Więc nie mając zasobów rezerw osobowych, nie mają po co ogłaszać mobilizacji. Stąd ich działania takie, które polegają na tym, po pierwsze, szukają kogo mogą, łapią kogo mogą, łącznie z więźniami i chorymi. I druga rzecz to Putin zwiększył etat pokojowy o sto trzydzieści tysięcy, czyli zamierza w tym roku, w październiku prawdopodobnie powołać o około sto trzydzieści tysięcy więcej rekrutów niż co roku wo- wołał, czy pobierał. Oczywiście będzie to przymusowy pobór, bo Rosjanie młodzi zaczynają unikać służby wojskowej, uciekają, uchylają się od niej, ale oni będą mieli do wyboru. Albo iść do wojska, albo iść do więzienia, bo taka będzie alternatywa. W związku z tym pewnie pójdą do wojska w większości i Putin będzie zamierzał przez jesień, zimę ich wyszkolić, tak żeby ich na wiosnę w ramach już nowych jednostek formacji odtwarzanych wysłać na front, bo na dzień dzisiejszy Putin ratuje się resztkami tego, co jeszcze ma w głębi Rosji, ściąga wojska, ściąga żołnierzy z jednostek ochrony, z jednostek, które ochraniają bazy strategiczne, z, z baz logistycznych, gdzie ci żołnierze ochraniali te bazy logistyczne. Stara się zapełnić te luki żołnierzami nieprzygotowanymi, ale tylko po to, żeby dotrwać do jesieni, kiedy wydaje się Rosjanom, że jesień zatrzyma aktywne działania strony ukraińskiej. Choć moim zdaniem Ukraińcy mają potencjał taki, którymi, którym te działania mogą również jesienią i zimą prowadzić.
bo, nie ma, bo mają również wojska lekkie, takie, które na lekkim sprzęcie bojowym, na transporterach kołowych mogą działać w każdym terenie i to jest atut Ukraińców. Ciężkie wojska pancerne, zmechanizowane staną, bo błoto będzie rasputica z obu stron, ale mają tą przewagę Ukraińcy, że mają wojska lekkie i mogą na wybranych kierunkach manewrować i atakować armię rosyjską.
Mhm. To tak patrząc na to, co się dzieje na froncie, jakie widzi pan główne scenariusze i czego możemy się spodziewać? Bo mówi pan o tym, że tak przynajmniej wnioskuję z pańskich słów, że Rosja będzie próbowała ten konflikt przeciągać i próbować no, zmobilizować dodatkowe siły, ale to wymaga przeszkolenia, bo ci ludzie nieprzeszkoleni, jeśli trafiliby na ten front, no to nie mieliby dużej wartości bojowej, więc to będzie wymagać czasu. Więc jak można by tak powiedzieć trochę językiem, no może już nie wojskowym, ale sportowym, no będą próbowali klinczować.
Żartem, tak.
No i jaki widzi pan scenariusz, bo najbardziej, czy to jest ten najbardziej prawdopodobny scenariusz, czy widzi pan jeszcze jakiś inny? Bo tutaj już jakbyśmy wyszli poza front, no to może być tak, że morale społeczeństw zachodnich czy w Europie Zachodniej zostaną złamane. No wydaje się, że Rosja do tej pory też traktowała, tak można było dochodzić do takich wniosków, obserwując to, co dzieje się na polach bitewnych, że traktowała tą wojnę jako element polityczny, jako pewien element szerszej polityki. No i jakie widzi pan tu scenariusze w najbliższych miesiącach? Czy właśnie to klinczowanie przez Rosję i próbę domobilizowania, dorzucenia tych zasobów na ten front, czy to się, czy to się uda i, i co tu jeszcze może nas się wydarzyć?
Znaczy Putin generalnie gra na przedłużenie wojny. Gra tym terrorem energetycznym i dzięki temu terrorowi zyskuje coraz więcej sojuszników na Zachodzie niestety. Jeżeli Niemcy, Francuzi i Hiszpanie, bo teraz i Hiszpanie dołączają, ulegną temu terrorowi energetycznemu Putina, to znaczy, że grają w drużynie na przedłużenie wojny, że oni będą również sprawcami przedłużenia wojny, bo tego chce Putin.
A przepraszam, bo teraz muszę panu wejść, wejść w słowo, bo no, również i Antony Blinken i Joe Biden mówili o tym, czy przestrzegali, że to, że to może ten konflikt będzie się przedłużał, że ta wojna będzie się przedłużać na Ukrainie.
I wydaje się, że to jest jedyna droga.
Jak pan te słowa skomentuje?
Znaczy ja podzielam pogląd tych panów, ale to wynika z braku jedności w Unii Europejskiej. To, jak zachowują się Niemcy, Francuzi i teraz Hiszpanie, świadczy o tym, że Unia Europejska nie jest jednolita, bo jeżeli by Unia Europejska działała jednolicie i izolowała totalnie Rosję, to ignorując, no może nie ignorując, ale w jakiś sposób omijając ten, czy radząc sobie w tym kryzysie energetycznym, nie ulegając terrorowi energetycznemu, Putin nie miałby szans na to, żeby tę wojnę przedłużać. Bo byśmy wszyscy jednym frontem pomagali Ukrainie, a teraz się ten front łamie i to jest już w tej chwili w myśl strategii Putina, który w tej, po modyfikacjach swoich celów strategicznych widzi, że na Ukrainie nic nie osiągnie, to wprowadza terror energetyczny i będzie chciał za wszelką cenę wojnę przedłużać, bo w nadziei na to, że jego jednak państwo się jeszcze zmobilizuje i będzie mógł na tyle wyczerpać Ukrainę, że by tę wojnę, jeżeli nawet nie wygrać, to zakończyć na swoich warunkach, bo on tej wojny nie wygra, on o tym już wie. I elity na Kremlu wiedzą, że wojny wygrają, ale będą chciały tę wojnę zakończyć zawieszeniem broni, być może jakimś pokojem, ale na warunkach rosyjskich, bo oni o to grają. I jeżeli będzie tak zachowywał się Zachód, jak się zachowuje, to on to osiągnie. To jest zguba dla naszych, to jest, bym powiedział, wbrew interesom Ukrainy, wbrew interesom państw wschodniej Europy. To, co robią Niemcy, Francuzi i Hiszpanie. Jeżeli oni się nie ogarną, to będą tymi, którzy kopią grób nam i Ukraińcom, bo Putin będzie dążył do przedłużenia wojny. Pytał pan, jakie dalsze scenariusze. Myślę, że Ukraińcy tą bitwę w rejonie przyczółka chersońskiego wygrają i mają czas na to do końca września, dopóki nie będzie tam trudnego terenu i myślę, że te wojska rozbiją, wypchną za Dniepr. I mam nadzieję, że wykonają jeszcze to główne uderzenie, ten, bo to, to co było przy Charkowie i to, co jest na Chersoniu, to nie są ostatnie bitwy. Ostatnią bitwą będzie ta, która rozetnie Rosjan na dwie części, czyli, Ros- czyli przetnie ten korytarz lądowy łączący Rosję z Krymem. Jeżeli, jeżeli Żeleński chce mieć argumenty przy stole negocjacyjnym z Putinem i mieć swoje warunki, on musi ten korytarz przeciąć, bo ten korytarz był jednym z argumentów, czy z celów strategicznych, który Putin sobie założył, idąc na tą wojnę z Ukrainą. Jeżeli się uda przeciąć ten korytarz łączący Rosję z Krymem, to Krym i wszystko, co jest na południe od <clears throat> Zaporoża, wpadnie w ręce Ukraińców i moim zdaniem głównym graczem przy stole negocjacyjnym będzie Żeleński.
Mhm. Czyli bardzo ważny będzie ten korytarz łączący Krym z Donbasem i z resztą Federacji, no i, i łączący z Federacją Rosyjską. No dobrze, a w, zasłynął pan też z wypowiedzi na temat Kaliningradu. No to grzechem byłoby pana o to nie spytać, gdyby ten wątek pan poruszył Kaliningradu, co niektórzy uważali za no,
Z Rosją właściwą, to tam Rostów i tak dalej. To jest, tak jest.
no, no właśnie, jak pan teraz, jak teraz by pan odniósł się do tej kwestii Kaliningradu w świetle tego, co obserwujemy na froncie?
Rosyjski. Znaczy, Znaczy powiedział pan, że zasłynąłem tym, co powiedziałem o, o Królewcu. Była to odpowiedź na e, ataki propagandy moskiewskiej. Słychać mnie?
Tak, tak, bardzo dobrze, słychać, tak.
Była to odpowiedź na propagand- ataki propagandy moskiewskiej, która nas atakowała, e, roszcząc pretensje do terytoriów polskich, między innymi. Więc pokazałem Rosjanom, że na dobrą sprawę to Kaliningrad nie jest częścią Rosji, nigdy nią nie był. To po pierwsze, były to, było to terytorium kiedyś polskie, potem było to pruskie terytorium, potem było niemieckie, ale nigdy nie było rosyjskie. Czyli powiedziałem wyraźnie, że wtedy, że Królewiec jest do dzisiaj tak na dobrą sprawę okupowany od zakończenia wojny. Że rosyjskie wojska się nie wycofały z tego obwodu kaliningradzkiego, czy jak to woli, jak wolę Królewiec na to mówić. Rosjanie w swojej retoryce dopuszczają się różnych nadużyć, między innymi wskazując na to, że nie mamy uprawnień do ziem zachodnich polskich, z których ja pochodzę, nie mamy, mamy uprawnień do tego, żeby mówić o tym, że utraciliśmy terytoria na rzecz wtedy z Republiki Białoruskiej, kiedy siedemnastego września właśnie dzisiaj jest ta, ta, ta data, kiedy to wojska rosyjskie wkroczyły na tereny polskie, zadając polskiej armii uderzenie w plecy, zagarnęli terytorium polskie, polskich kresów i oni mówią teraz, że to były zawsze tereny rosyjskie i że Rosja sięgała, drogi panie redaktorze, wie pan dokąd? Twierdzą, że aż do Kalisza. I oni, Miedwiediew o tym mówi, że Imperium Rosyjskie sięgało do Kalisza.
No, to, to, to Imperium Rosyjskie chyba, carstwo. Tak.
Tak, tak, tak. I do tego nawiązywał Miedwiediew, dlatego ja nawiązałem do tego, że Imperium Polskie kiedyś sięgało po Królewiec. I dziwię się trochę naszym ekspertom różnym, którzy potem przypuścili atak na mnie, a nie na Miedwiediewa. Ale pozostawiam to tym, którzy nie znają historii i niech oni się zagłębią w lekturę dzieł historycznych, którzy, którzy nasi historycy opracowują na ten temat.
Okej, rozumiem. Dobrze, to było, to był rzeczywiście bardzo ciekawy wątek i bardzo mnie to ciekawiło, więc chciałem pana o to zapytać, ale równie ważnym i ciekawym wątkiem wydaje się być Białoruś, zwłaszcza w kontekście tego, o czym pan mówi, że Rosjanom zaczyna brakować zasobów, będą dorzucać nowe jednostki, będą je doszkalać, no ale co w takim razie z tą Białorusią, która cały czas nie może, te oddziały białoruskie nie mogły trafić na front, niczym wojak Szwejk do Budziejowic, i wygląda na to, że chyba nie mają specjalnej ochoty na to, żeby do tej wojny dołączyć, chociaż już kilkakrotnie udostępniali swoje terytorium. Jak pan w ogóle ocenia postawę Białorusi w tej, w tej wojnie i czego się pan spodziewa po tym kraju, no, który gdyby dołączył do, do wojny, to chyba, chyba wszyscy się zgadzamy, i to zawodowcy, i, i postronni obserwatorzy, i amatorzy, że to byłby jednak wielki problem dla nas, gdyby Białoruś dołączyła do wojny, no nie w taki sposób, w jakim teraz uczestniczy, tylko, tylko, tylko już bardziej na poważnie.
Temat Białorusi. Więc <clears throat> to ja rozdzielam Białoruś od Łukaszenki, bo wprawdzie Łukaszenka jest przywódcą Białorusi, ale to są dwie różne rzeczy. Łukaszenka wprowadził Białoruś w stan wojny z Ukrainą, bo udostępnienie terytorium Białorusi wojskom rosyjskim, z którego wojska rosyjskie atakują Białoruś, jest udostępnieniem jakby swojego terytorium do tego, żeby agresor mógł atakować z tego terytorium. Czyli moim zdaniem Białoruś stała się uczestnikiem tej wojny przeciwko Ukrainie. Ukraina na pewno i moim zdaniem Ukraina tylko czeka na właściwy moment, żeby z Łukaszenką się policzyć. Kolokwialnie mówiąc, językiem prostym. Uważam też, że Ukraiń, Ukraińcy nie są wrogami Białorusinów, a Białorusini nie są, Ukraińcy, nie są Ukraińców wrogami. I bardziej Białorusini, Białorusini jest bliżej do Ukraińców niż do Rosjan. I to na pewno widać po zachowaniu społeczeństwa białoruskiego. Łukaszenka nie, nie idzie na wojnę z Ukrainą, bo wie, że na Białorusinów i oddanie sobie nie może liczyć. Jemu tylko są dane jego służby, jego te formacje, które sowici opłaca, które go pilnują. A nie może liczyć na społeczeństwo białoruskie na pewno. I na białoruską armię też. A zatem nie używa tej armii do tego, żeby atakować Ukraińców, a Rosjanie mają świadomość tego, że nie da się tej armii na wojnę przeciwko Ukrainie wypchnąć. Natomiast moim zdaniem Putin i Łukaszenka mają świadomość tego, że niezależnie od tego, kiedy się ta wojna skończy i jak ona się skończy, to ci Białorusini, którzy są na wojnie i walczą po stronie Ukrainy, oni broni nie złożą. Oni broni nie złożą dopóty, dopóki Łukaszenka rządzi Białorusią. I to jest chyba wszystko wyjaśnia i moim zdaniem to jest kierunek, który ja wskazuję, że przyszłość Białorusi na pewno nie jest w orbicie Putina, którego imperium się rozpada, a jest bliżej Białorusi do Europy na pewno. Ludność białoruska, Białorusini chcą być w Europie, na pewno nie pod wodzą Łukaszenki, w związku z tym jego czas, jego zegar już, że tak powiem, odmierza jego czas i wydaje się, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy Łukaszenkę Białorusini zmiotą ze sceny politycznej. A za to, co on robi z grobami naszych akowców, To my tego mu nie zapomnimy. Niech nie liczy na cokolwiek ze strony naszej, bo e, uważam, że my mamy obowiązek jego i wszystkich tych ludzi, którzy to robią, rozliczyć za to, co robią z grobami naszych żołnierzy A K na Białorusi. O tym nam zapomnieć nie wolno, bo nikt takiego bestialstwa na grobach poległych jeszcze nie uprawia, a Łukaszenka już szedł do poziomu takiego człowieka, który nawet nie ma żadnych podstawowych, elementarnych norm moralnych i wyżywa się na grobach poległych. To jest nie do opisania to, co on wyprawia i nigdy mu tego nie możemy zapomnieć i musi za to ponieść karę. Jaką? Zobaczymy i czas pokaże.
No i myślę, że to jest taka trochę może i przy, mocna puenta, na pewno bardzo mocna puenta naszego dzisiejszego spotkania i naszej dzisiejszej rozmowy, a Państwa i moim gościem w siedemnastym dniu, historycznym siedemnastym dniu września roku pańskiego, roku pamiętnego dwa tysiące dwudziestego drugiego był generał Waldemar Skrzypczak. Bardzo dziękujemy za rozmowę i zobaczymy, co będzie dziać się na polach bitewnych Ukrainy. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za rozmowę.